Siema, dzięki PS za nominację. Sorry, że tak długo, ale mi się nie chciało i w sumie dalej mi się nie chce. Ale trzeba rozjebać rap grę, no to jestem. Kaoter Studios, motherfucker. Nazywam się Filip i wchodzę na bity. Kleję se klipy, gimbale, nie gripy. Dealer optyki, ma cinema z widy. Łap w opisie numer, nie, nie mam dziewczyny. Wbijam statystyki, chipy, selfie sticky. Liczę na ludzi z mojej ekipy. Nigdy na osce nikt mnie nie pobił, bo zawsze zdupcałem jak zdupcasz przed COVID. Ziom trzyma kamerę, a zwykle to rapu jest król. Hashtag swingers, zamiana ról. Swimming pool to basen po angielsku. Jadłem z ziomeczkiem mięso na backstage'u. Koniec szesnastki, wpłacam pieniążki. Widać po akcji raperzy są szczodrzy. Każdy już chciałby, by wirus się skończył. Pozdrawiam was wszystkie dobre mordki. Yo! To ten. Jeszcze chciałem nominować Adama Giera. Lecimy na filmowo. Adam Gier, Quentin Tarantino i Grzegorz Lipiec. Elo!